Wyładowcze mniemanie co odnośnie przeszłości. Wyobraźcie sobie Jezusa Chrystusa z Nazaretu, który doświadczył tak wiele tego, że zależało mu na tym, co dobre, przybył z Indii, umartwiony o rodzinę, o ziomków, o ziomalki, o to, że znalazł miejsce lepsze, bogatsze w naturę, w zwierzyny, w bodźce bardziej żywiołowe, zdrowaśne, zdrowaśniejsze, lepsze smaki, zapachy, owoce, dobra kultura, dobrzy ludzie, nie żądający jakiejś okupacji, nie wywołujący żadnej okupacji, tylko bardziej oczekujący, żeby pojmować miłość, się miłowanie do świata, zwierzyny, natury i pojmowanie, po prostu realizowanie się w tym, co najpiękniejsze, czyli w miłości, w zrozumieniu pełniejszym niż mniejszym. To wśród takich, nie wśród takich, to będąc nagle wśród takich, co to by właśnie, że okupowali jego to ziomków, ziomalki, przekazał co mógł, pokazywał co pokazywał, którzy się upatrzyli, że im to nie na ugodę ich diabła, jak to określa się w etymologii dzisiejszej, czyli nie na ugodę było to którymś, że pojawił się taki któryś, który był za tym, że przekazane ludziom było to, że mogą realizować się anielnie, anielskowato, bardziej douświadomieni o swoich prawach człowieka, o tym, jak wygląda, że jest kultura, która bardziej rozumuje zdrowaśniej, że nie traktują, że Kościół to jakiś dziwny market, czy jakiegoś pojebaństwa, że faryzeusze to nie wiadomo kto, że uwzględnia bardziej, uznał wiarę starotestamentową, ale też buddyzm, w którym Budda przemawia, żeby nie uwzględniać żadnych świętych ksiąg za to, że są święte, że nie wiadomo co, że oznaczają już ostateczność do rozumowania, pojmowania realiów, oceny, co jest dobrem, a co złem, tylko żeby właśnie, tak to się rozumuje w moim rozumieniu, tylko żeby właśnie rozpoznawać prawdę, w ogóle życie, bo wiele razy pewne bodźce, no nie na zasadzie idioty, nie robiąc sobie wtopy ciągle w to, co wtopione czy złe, tylko dookreślać na zasadzie naukowca. Po wiele razy, czyniąc dany eksperyment tylko tyle razy, ile trzeba, żeby dookreślić, co jest faktycznie dobrem, a co jest faktycznie złem. I to sobie dookreślić, co i to, co stanowi nam pokój, spokój i innym, to uznać za dobre, tak jak Chrystus wtedy był, przekazywał, że pozostawiał ludzi ze spokojem swoim, w spokoju zostawiał ludzi, czyli z uporanymi sprawami, rozmówionymi kwestiami, że na równo się ludziom zgadzało, że wyczuwali i wiedzieli, że ten plan większy może być zrealizowany, to na czym wszystkim zależało i że on to rozumiał jak taki kapitan drużyny, że potrafił, pokazywał to też w swoich czynach, mowach, przemowach, I dużo więcej tych przemów niż zostało spisane, że potrafił to zrozumieć, te potrzeby ludzi, że on to widział, że on widział potencjał w nich, jak taki kapitan drużyny, jak taki trener bardziej. Potrafił też i znał też kulturę inną, w której to bogactwo wiedział, że mogą zrealizować pełniej i bardziej. A którzyś pożałowali tego, czynili swoja diabelność, demonistyka, magii używanie, co go na pewno wkurwiało na maksa, bo był jednostką żywą, obecną człowiekiem, który reagował emocjonalnie, tak jak Jan topił ludzi w wodzie, pokazując wylew wkurwu złości swojej, że tak go to wkurwiło, wkurwiało, że to takie pojebaństwo, tak to odczuwał i w ten sposób okazywał chrzest, czyli zrozumiewawczość, zrozumienie. Tak też Chrystus pokazywał to słowem, tak? Słowem przedstawiał, zrozumienie okazywał, że słuchajcie o Bożych prawdach, jak to istoty ludzkie, że warto je doinformować o tym, że stanowią większa wartość niż ktoś by im chciał narzucić, że wartość mają jakaś mniejsza, czy tylko taka, to chciał im pokazać to właśnie, że mogą stanowić swoja tożsamość ewolucyjna. To to przedstawiał, pokazywał w swoich słowach, w swoich czynach i którym się to nie podobało, to odszedł na pustynię, pokazał, tam walkę stoczył z diabeleniem właśnie pojebów od paktu, od rytualenia się w diableniu, żeby kogoś okraść, ograbić, z honoru, z czynów, żeby któryś mamić, poczuwać się za jakichś dominujących, za władców, żeby mieć posada, ewolucji stanowienie nie zdrowaśnej, tylko diabelnej. To z takimi stoczył bój na swój sposób, czyli wysłuchiwał na pewno obelg różnych spraw, nawet inteligentniej, bo sam tą metodykę poznałem, odchodząc, odwodząc się dalej, nie zdradzając wszystkiego, co się dowiedział, co usłyszał, nie zgrywał głupka, tylko jak taki strażnik graniczny, czyniący rozpoznanie, czy bardziej agent CIA, który nie zdradza wszystkich faktów, co w danym miejscu rozpoznał, czy jak panie starsze mijające się na drogach. Nieraz rozpoznają zagrożenie, wiele rozpoznają, potrafią, bo mają do tego doświadczenie nabyte, ale czy się doświadczenie w życiu bardzo, żeby takie rzeczy dużo pojmować więcej niż mniej, to liczy się doświadczenie, a dopiero gdzieś za ileś tam kilometrów czy setek kilometrów informują o wielu aspektach, co potem przyczynia się do tego, że ustanawia się bezpieczeństwa stanowienie, że na przykład nie dochodzi do wielu jakichś tam zamachów gangsterskich, co z pewnością w historii, w ewolucji na pewno już może nie jak tylko setki, a nawet tysiące razy, nawet więcej zaistniewało i było raportowane, jak choćby w szkołach czy przedszkolach, żeby nie dochodziło do szerzenia się agresji. To odszedł, odchodził, słyszał, wysłuchiwał, dorozpoznawał tonacje, mowy, głosy, mamiących go. W testamencie przekazane tylko tyle, co uznali, że warto, żeby przekazane było, czy tyle, co on przekazał swoim uczniom, że takie słowa, żeby to było zapamiętane jako przykład, uznał, że mogą mamić do właśnie takich pojebaństwa roli, że ktoś może będzie zauroczony, chciał się rzucić, wierząc, że jakieś anioły go uchwycą, ich któryś. Potem uznał, że właśnie może być właśnie mamiony, taki przykład, żeby nie dać się mamić, omamiać, manipulować, nie dać się ogłupiać, nie wierzyć w takie właśnie jakieś próby tam przemów któryś, którzy by tam nawet też właśnie obiecywali nie wiadomo co i tak dalej, i tak dalej, tylko rozgrywać to inteligentnie, że tu chodzi bardziej o ewolucję, uwzględniając właśnie, co rozumiał właśnie stadne życie starszych w tradycji, starszych tam, gdzie poznał buddyzm też w Indiach, gdzie szanowano i szanują bardzo starszych ludzi, tradycje, dzięki czemu mają uznanie do swojej prokreacji i realizowania się bardziej anielniej, niż jakby mieli, jakby czuli właśnie niepełnia jakieś wkurwienie, potem chęci może szerzenia właśnie jakiejś wojny, czy dominacji, czy nie wiadomo jakiego pojebaństwa. To odszedł, odchodził i w mojej wersji teraz takie aktualizowane, jak ja bym się poczuł, gdybym z nim był. Tu zrobił swoje, tam zrobił, tu rozpoznał, tam przed takim rozpoznaniem, że będzie na krzyż krzyżowany, że on to przeliczył, rozpoznał, jak trener taki, jak mecz taki przeanalizował, przewnioskował, przemedytował, rozpoznał, wiedział, że to tam siam, to ustalone, że wykupi grób ten Józef, że tam podane będzie miał na bandażach tę zieleninę, ziela, które pomogą, zatamują krwawienie, przyczynią się do szybszej regeneracji tkanki mięśniowej, że tam ustalone z kimś, cokolwiek ustalone, jak się udało naustalać. Trening bardzo wyczerpujący przed podejściem, że krwawił przez pot, że no tak się nadwysilał w tej medytacji, też w tym, że podejściu takim symboliczne znaczenie, że już nadwysilał się ponad swoje wysiłki i był tak bardzo nadwysilony, że przygotowujący się przygotował się, odegrał to, co odegrał, tak to się zowie. Stało się, co się stało, przeszedł jako ogrodnik, pokazując, że taką to rolę najlepiej, żeby ludzie przywdzieli, że wrzucił nasiona konopne, żeby tym się ratowali i wtedy zrozumieją dużo więcej, że więcej nie ma co tłumaczyć, bo to tylko takie ciągła taka jakby syzyfowa praca, nie? Że lepiej te zioła konopne niech se używają, konopie i wtedy zrozumieją dużo więcej. Byleby im dostęp był właśnie do tego, co tam pewnie przekazał, tyle co przekazał i dużo więcej, nie tylko słowem, a którymś na przykład też mowa ciała, którym się doobjawiało więcej, którzy się ruszyli po tym incydencie w różne strony świata.
A on jak mógł się poczuć? Mógł stwierdzić, kurwa, jak mnie wkurwili ci, co rozpoznałem za diabelnych, że będą się szerzyli diabelności takie magii używanie. Że mógł stwierdzić, mam dosyć tego, poczuję się jak Abram, któremu zabrano żonę, wezmę nóż i choćby w nocy przez sen. Ciach, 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 ciach. Rzeź, że przez takich pozabijali właśnie wielu i wielu poumierało. Rozpoznał to dosadnie, którzy dokładnie doupewniał się te 40 dni, 40 nocy i osadnie wśród ludzi dorozpoznał dokładnie ich intencje i to, że nie skorzy do nawrócenia, tylko do tego, żeby skazać go wręcz właśnie mamiąc innych kolejnych, żeby takiego właśnie uśmiercić, eliminować, bo taki dorozpozna to, że faryzeuszami chcieli zazgrywać sobie, żeby pogrywać kolejne jakieś zasknuwania, zazgrywania, mamienia i tak dalej, tak jak robili od strony Zithaja i innych takich carów, co wysyłali. Przecież nie wysłali się sami, tylko byli inni, którzy się omawiani przez któryś innych, nie pokazywani się ostatecznie, czy nawet najlepiej, najbezpieczniej, żeby się w ogóle nie pokazywali na zdjęciach, którymi pogrywali do tego, żeby pograli kolejnymi innymi. To w takiej wersji Chrystus takich uśmiercając i odchodząc w stronę góry, z takim spokojem spoglądając, że dzieci biedne nie zostawił wśród takich, co chcieli je wykorzystywać źle. Odszedł ze spokojem w nie większym, pełniejszym, czujący większa ulga i spokój u przodkiem przodków, że zgadzało mu się takich im zostawić, a nie w tym płomieniu, w żarze okropnych diabłów. I wtedy u Adama i u Ewy poczuł spokój pełniejszy. Mogło i tak się wydarzyć, a nie mówię, że nie. Bo gdyby tak postąpił w prawdzie, ja bym go ujrzał i znając aż tyle w czasach dzisiejszych, powiedziałbym, że taki kompan do dalszej podróży jest mi very well.